W tym filmie pomogę Ci zmienić Twoje przekonania na temat finansów, a jeżeli krok po kroku zaczniesz stosować prezentowany przeze mnie model, zobaczysz, jak bardzo zmieni się Twoje życie, jeżeli chodzi o płaszczyznę finansową. Cześć, mam na imię Bartek i pomagam ludziom podnosić poziom swojej wibracji. Na samym początku filmu najważniejsza rzecz, którą musisz sobie uświadomić, to to, że Twoje przekonania tworzą Twoją rzeczywistość. W swoim życiu doświadczasz zawsze tego, co wierzysz, że jest prawdą. Więc jeżeli na przykład wierzysz, że świat jest złym miejscem, będziesz doświadczać coraz więcej sytuacji, okoliczności, które będą to po prostu potwierdzały. Dotyczy to każdego obszaru Twojego życia. Dokładnie tak samo odbywa się to w sferze Twoich finansów. Jeżeli są w Tobie przekonania na temat tego, że pieniądze są czymś złym, że tylko źli ludzie mają dużo pieniędzy, że żeby mieć dużo pieniędzy, można je tylko i wyłącznie ukraść lub też oszukać kogoś, będziesz doświadczać właśnie tego. W Twoim życiu będzie się pojawiało coraz więcej takich okoliczności, które będą Ci to potwierdzały, tym samym sprawiając, że pieniądze będą się od Ciebie po prostu oddalały. W psychologii występuje termin tak zwana samospełniająca się przepowiednia. I ma on tutaj również bardzo dobre zastosowanie. Jeżeli więc na przykład wierzysz, że pieniądze są trudne do zdobycia, jeżeli więc wierzysz, że możesz zarabiać tylko określoną ilość pieniędzy w swoim życiu, to będzie się spełniało, ty będziesz cały czas znajdować odzwierciedlenie tego przekonania w swoim doświadczeniu. Jeżeli wierzysz, że trudno jest zdobyć większą ilość pieniędzy, wtedy pieniądze będą po prostu od ciebie uciekały. Jeżeli wierzysz, że możesz zarabiać tylko określoną ilość pieniędzy, bo na przykład wszyscy w twoim otoczeniu tyle zarabiają, będziesz znajdować tego potwierdzenie. I tutaj będziesz na przykład trafiać do prac, w których po prostu ten próg jest określony na tym zgodnym z twoim przekonaniem poziomie. Niezwykle istotną rzeczą jest w całym procesie uświadomienie sobie tego. Uświadomienie sobie tego, jakie są twoje aktualne przekonania, twoje aktualne wierzenia związane z pieniędzmi. Zadaj sobie więc to pytanie.
Co myślę na temat pieniędzy? I zaczekaj, zaczekaj na to, jaka pojawi się w twojej głowie odpowiedź. I nie oszukuj się, że myślisz, że pieniądze są ok, że to fajnie mieć dużo pieniędzy, że podziwiam ludzi, którym udało się zarobić więcej pieniędzy niż mi. Podziwiam to, że niektórym ludziom mogło udać się zrealizować swoje marzenia, chociażby związane z posiadaniem pewnych rzeczy, czy też z podróżowaniem po świecie, właśnie dzięki temu, że posiadali większą ilość pieniędzy niż ja. Jeżeli pojawia się w tobie zazdrość, jeżeli pojawia się w tobie złość, frustracja, jeżeli nadal uważasz, że pieniądze są czymś złym, no to nie dziw się, że one będą po prostu od ciebie uciekały. Pieniądze działają troszkę tak jak ludzie. Jeżeli ty kogoś nie lubisz, no to zachowujesz się w stosunku do tej osoby w taki sposób, że odstraszasz ją ze swojego życia. Jesteś nieuprzejmy, niemiły, nie interesujesz się tą osobą. No i ta osoba po prostu w pewnym momencie zauważa to i zaczyna od ciebie odsuwać się od ciebie. Pieniądze robią dokładnie tak samo. Jeżeli ty uważasz, że one są złe, że nie są w ogóle potrzebne, że są po prostu uosobieniem zła, tak? No to pieniądze to czują i przez to po prostu od ciebie uciekają, nie chcą z tobą przebywać. Czy ty chciałbyś, czy też chciałabyś przebywać z kimś, kto uważa ciebie za złą istotę, za istotę, która wywodzi się ze zła? No podejrzewam, że nie. A jeżeli tak, no to naprawdę myślę, że powinieneś lub powinnaś troszkę zrewidować to, jak postrzegasz swoją rzeczywistość, bo podejrzewam, że mogłeś paść po prostu ofiarą starych wzorców opartych na paradygmacie 3D. Niezwykle istotnym elementem są tutaj wzorce z dzieciństwa. Ja też w swoim dzieciństwie wiele razy słyszałem przeróżne teorie i opinie na temat pieniędzy, chociażby stwierdzenia takie jak, że pieniądze nie rosną na drzewach, że nie wystarczy na coś pieniędzy, że ogólnie pieniędzy jest mało, że trudno jest zarobić dużo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Tych przekonań mógłbym tutaj wymieniać w dziesiątkach, jeśli nie w setkach. I te przekonania przez bardzo długi okres mojego życia wpływały na moją rzeczywistość. I faktycznie ja mimo tego, że miałem bardzo dobre wykształcenie, robiłem doktorat, byłem tak pracownikiem naukowym, no moje zarobki były bardzo, bardzo niskie. Ja pracowałem wtedy około 7 dni w ciągu tygodnia, od rana do wieczora na dobrą sprawę, bo poza pracą na uczelni, gdzie wykładałem język angielski, musiałem też pracować w szkołach językowych, więc tak na dobrą sprawę wychodziłem z domu często o 7 rano albo i wcześniej, a wracałem do tego domu około 22.
A moje zarobki plasowały się w przedziale około 3000 złotych. Natomiast w momencie, kiedy zacząłem się temu przyglądać, kiedy zacząłem zmieniać swoje przekonania na temat pieniędzy, kiedy wyłapałem w sobie wzorzec, który mówił mi gdzieś z tyłu głowy, że to trudne mieć dużo pieniędzy, nie da się zarobić dużo pieniędzy, to w ogóle niemożliwe i tak dalej. Kiedy to zmieniłem, zacząłem po prostu rozwijać się w sferze finansowej i od tamtej pory moje zarobki zaczęły regularnie wzrastać. Tak na dobrą sprawę z każdym rokiem wynosiły coraz i coraz więcej. I tak jak mówiłem już w jednym z filmów, tak, w rekordowym momencie, w takiej, mówię tutaj, pracy konwencjonalnej, nie życiu z tego, co kocham, bo teraz to jest w ogóle zupełnie inna historia. Natomiast mówię tu o konwencjonalnej pracy. Udało mi się dojść do zarobków, które sięgały do 20 tysięcy złotych miesięcznie przy naprawdę minimalnym nakładzie mojej pracy, który wynosił około kilku godzin w ciągu tygodnia. I to wszystko stało się dzięki temu, nie że ja zasuwałem po 100 godzin w tygodniu, nie przez to, że wyrabiałem godziny, nie przez to, że robiłem nie wiadomo co, tylko przez to, że pracowałem ze sobą, pracowałem ze swoimi przekonaniami, gdyż wtedy tylko i wyłącznie zajmowałem się pracą na poziomie swojego umysłu. Ale i tak sama taka praca przyniosła już ogromne efekty w moim życiu. Istnieje też ogromny paradoks w naszym społeczeństwie związany z pieniędzmi, a raczej z wydawaniem pieniędzy. Ludzie bardzo chętnie wydają pieniądze na rzeczy, które tak naprawdę zbijają im wibracje, które ściągają ich w dół. Mówię tutaj chociażby o jedzeniu. Mnóstwo ludzi wydaje swoje pieniądze na pokarmy, które po prostu są czymś, no nazwijmy to tutaj brzydko, syfiastym, tak? Wypełnione utleniaczami, przeciwutleniaczami, chemią i wszystkim. Mówię tu o nawet chociażby produktach typu mięso, które kupuje się w sklepach, serach, słodyczach i całej gamie innych produktów. I te produkty każdy kupuje, jest na to bardzo otwarty, bardzo chętny i nie ma z tym problemu. Natomiast u wielu istot problem pojawia się w momencie, kiedy przychodzi temat własnego rozwoju. Jeżeli chodzi o własny rozwój, tak mało osób chce w niego inwestować. Nawet ja tutaj, tak, pracując z ludźmi, pracując w programie Alchemia Przebudzenia, wielokrotnie rozmawiam z osobami i kiedy mówię im, ile ten program kosztuje, słyszę: Bartek, tak dużo? Jak to możliwe? Za co ty w ogóle chcesz brać te pieniądze? Ja myślałem, że to jest za darmo. Nie ma nic za darmo. Jeżeli chcesz się rozwijać, musisz inwestować w swój rozwój. To jest proste. To nie ma w tym nic wydumanego, nic trudnego.
Natomiast chodzi o to, że kiedy ty zaczynasz się rozwijać, ty w swoim życiu zaczynasz mieć po prostu więcej pieniędzy. Bo pieniądze nie są efektem tego, co ty robisz tylko i wyłącznie na poziomie fizycznym, jedzenia, które w siebie wrzucisz, żeby mieć siłę wyrobić kolejnych 100 godzin w ciągu tygodnia. Pieniądze są efektem twojej wibracji. Jeżeli twoja wibracja jest zgodna z wibracją obfitości finansowej, obfitość finansowa zaczyna się w twoim życiu po prostu pojawiać, a ty dzięki temu możesz zaczynać pracować coraz i coraz mniej. I kolejna bardzo ważna kwestia. Samo słowo obfitość. Mnóstwo ludzi postrzega obfitość tylko i wyłącznie jako obfitość finansową. No i jeżeli w danym momencie życia faktycznie nie ma tej obfitości finansowej, no to wtedy dochodzi do wniosku, że obfitość nie istnieje, że nie ma tej obfitości. I tutaj tak, ja też patrząc po sobie, też przez wiele lat swojego życia dostrzegałem obfitość tylko i wyłącznie jako namacalne pieniądze, które pojawiają się w moim życiu. Natomiast to, co mi pomogło i dzięki czemu transformowałem siebie i swoje doświadczenie tutaj na ziemi, było to, że zmieniłem swój stosunek do tego, czym jest obfitość. Obfitość to nie tylko pieniądze, które dostajesz. Obfitość to także chociażby twój czas, którym dysponujesz. Możesz mieć go na dany moment obfitość, a nie wykorzystywać go. Nie doceniać nawet to, że masz ten czas. Czas dla siebie, czas, który możesz właśnie chociażby poświęcić na swój własny rozwój, na zmianę swoich przekonań, na zmianę wzorców, jakie są w tobie obecne. Obfitość to także ludzie, którzy cię otaczają, potencjały tych ludzi. Obfitość to także przyroda, która cię otacza. Obfitość jest na każdym kroku. Nagrywałem o tym już wcześniej film. Przyjrzyj się temu. Zrewiduj to, jak postrzegasz obfitość. Jeżeli zaczniesz zauważać tą obfitość w innych obszarach swojego życia, nie tylko w namacalnych pieniądzach, które się pojawiają w twoim życiu, wtedy tej obfitości zaczniesz doświadczać coraz i coraz więcej w każdym obszarze twojego życia, także w obszarze finansowym. No ale dobrze, tak jak obiecałem na początku filmu, teraz podzielę się z tobą trzema krokami. Trzema krokami, które pomogą ci podnieść swoją wibrację i dostroić się właśnie do wibracji finansowej. Pierwsza rzecz to twoja własna świadomość. Tutaj tak, jeżeli ty będziesz nawet wykonywać różnego rodzaju afirmacje, jeżeli będziesz korzystać z medytacji, które będą cię dostrajać do obfitości, jeżeli będziesz wizualizować sobie napływające do ciebie pieniądze, obwieszczać się kartkami z napisami, mam dużo pieniędzy, pieniądze płyną do mnie z każdej strony i innego rodzaju afirmacjami, no to okej, to zacznie troszkę działać. Natomiast jeżeli ty podczas swojego życia nie będziesz uważny, nie będziesz korzystać ze swojej świadomości i po prostu obserwować siebie, obserwować tego, jaki ty masz naprawdę stosunek do finansów, do pieniędzy, to nic nie da. Bardzo często jest tak, że chociażby idziesz do sklepu i myślisz sobie, jakie to jest drogie, jakie tamto jest drogie, na to sobie nie mogę pozwolić i na tamto też sobie nie mogę pozwolić. Pamiętaj, że doświadczasz coraz więcej tego, na czym skupiasz swoją uważność. Więc jeżeli będziesz skupiać się na tym, że to jest drogie, tamto jest drogie, na to mnie nie stać, będziesz w swoim doświadczeniu mieć coraz więcej zgodnych z tym rzeczy. Przekieruj swoją uważność na to, na co możesz sobie pozwolić. Zacznij doceniać to, że na pewne rzeczy już cię stać. Im bardziej będziesz się skupiał na tym, im bardziej będziesz skupiać się na wdzięczności i uważnie obserwować siebie i swój stosunek do tego, na co i jak wydajesz te pieniądze, na odczucia, jakie się w tobie pojawiają podczas wydawania pieniędzy, będziesz transformować te wzorce na bieżąco. Obserwuj siebie i bądź w tym procesie uważny. Druga rzecz to podjęcie świadomej decyzji o tym, że ty chcesz tej zmiany. Bo ja już niejednokrotnie spotykałem się z ludźmi, którzy tak mówią, że oni chcą transformować swoje wzorce na temat pieniędzy, chcą zmienić tak, swój obszar swoich finansów. Natomiast w momencie, kiedy na przykład obok nich przejeżdża ktoś najnowszym Mercedesem albo BMW, to pod nosem sobie szepczą, skąd on kurwa to ma? Jak on tak, skąd on to zdobył, komu on to ukradł, komu to zabrał, ile osób musiał oszukać. No jeżeli ty masz taki stosunek do pieniędzy, do obfitości, do dobrobytu, no to nie dziw się, że ty tego dobrobytu po prostu nie doświadczasz. Zamiast więc być zazdrosnym, bo to jest tak naprawdę zazdrość, to nie jest nic innego, tak? Komuś się udało, mi się na razie nie udało, no to będę zazdrosny. Zamiast cieszyć się tym, że faktycznie, skoro innym ludziom udaje się coś osiągnąć, udaje się podnieść poziom swoich finansów, no to jest to po prostu możliwe, czyli ja też jako człowiek mogę to zrobić. Zamiast właśnie spojrzeć na to jako na jakiś dobry wzorzec, jako wzorzec, którym ty możesz podążać, jako wzorzec, który no ktoś tak naprawdę daje ci, tak? Już przetarł ten szlak, pokazał, że można. To zamiast się cieszyć z tego i docenić to, że to faktycznie jest możliwe, to ty wolisz tą osobę ściągać w dół na swój poziom, żeby ona też nie miała. Bo wtedy tak będzie lepiej. Niech nikt nic nie ma, wtedy będziemy wszyscy równi i wtedy będzie super. No jeżeli ty masz taki stosunek do pieniędzy, nie dziw się, że ich nie masz.
Zacznij skupiać się na tym właśnie, jak inni ludzie doszli do pieniędzy, które mają, jak im się to udało. Wejdź w energię właśnie podziwu, w energię wdzięczności, a zobaczysz, że taka energia zacznie krążyć w twoim polu, a ty zaczniesz doświadczać coraz i coraz więcej obfitości finansowej w swoim życiu. No i trzecia rzecz, która jest równie ważna, to powtarzanie. To nie jest tak, że ty raz zauważysz, tak, że tutaj ops, złapałem się na tym, że mam negatywny stosunek do pieniędzy. To nie wystarczy. Ten wzorzec będzie wracał. On będzie się w tobie pojawiał. Zauważ, przez ile lat ten wzorzec był w tobie kultywowany. 20, 30, 40, 50. A teraz oczekujesz, że po jednorazowym zauważeniu tego wzorca on zniknie. To tak nie działa. To tak nie działa. Tak samo tutaj, tak, no mnóstwo osób oferuje kursy i usługi różnego rodzaju, które zdejmą ci blokady finansowe. No okej, to pomoże, to może pomóc na chwilkę. Natomiast tak długo jak ty nie będziesz z tym świadomie pracować, jeżeli nie będziesz transformować tych wzorców na bieżąco poprzez ich zauważanie i wprowadzanie nowych wzorców, które z kolei będziesz w sobie regularnie utrwalać, no to taka praca po prostu nie ma sensu. A to, co jest też bardzo zabawne, tak jak obserwowałem swojego czasu tego typu usługi, to osoby, które chcą zdejmować blokady finansowe, to najczęściej osoby, które same nie mają klientów i których finanse nie wyglądają zbyt dobrze. Więc tutaj tak, no też zauważ to. Jak ktoś, kto sam ma blokady finansowe, ma zdejmować tobie te blokady finansowe. Wiem, że jest takie powiedzenie, że szewc chodzi bez butów, natomiast jest to tylko i wyłącznie takie głupie wytłumaczenie. To tak nie działa. Jeżeli ktoś faktycznie potrafi zdjąć sobie te blokady finansowe, no to on na dzień dzisiejszy cieszy się po prostu dobrymi finansami i przepływem tych finansów, a nie oferuje ludziom zdejmowanie blokad finansowych. No wybacz, ale tak to działa. To jest po prostu zimna prawda. No i najważniejsza rzecz na koniec, bo tutaj tak, szczególnie wśród osób zaangażowanych w rozwój duchowy, jest to bardzo popularne przekonanie na temat finansów, że pieniądze są czymś złym. Rozbij to przekonanie. Pieniądze to kawałek papieru. Pieniądz sam w sobie nie ma żadnej wartości. Pieniądz to tylko umowna forma wymiany energii. Wszyscy się na to zgodziliśmy. I nie zgodziliśmy się po to, żeby sobie to życie uprzykrzyć, tylko po to, żeby było po prostu wygodniej. Bo jeżeli ja na przykład tak prowadzę program Alchemia Przebudzenia i pracuję na nim z ludźmi, dzięki czemu pomagam im transformować ich blokady, wzorce, negatywne przekonania, A na przykład ktoś chciałby wziąć udział w tym programie i byłby hodowcą owiec. Ja na przykład nie potrzebuję na chwilę obecną niczego z owcy. Ani futra, ani mleka, tym bardziej mięsa, tym bardziej sera. Więc jeżeli ten człowiek chciałby wziąć udział w moim programie, przyszedłby do mnie z owcą, ja bym mu po prostu podziękował. Więc chyba dużo prostsze jest to, że ten człowiek może na przykład futro owcy sprzedać komuś innemu, wziąć za to pieniądze i przyjść do mnie z pieniędzmi, tak? I mi za to po prostu zapłacić. Pieniądze same w sobie nie są niczym złym. Pieniądze same w sobie to tylko kawałek papieru. To tylko kawałek papieru, który niesie tą umowną wartość. Sami się na to zgodziliśmy, po to, żeby było łatwiej, po to, żeby było wygodniej. Więc przestań postrzegać pieniądze jako coś złego, jako coś, co jest tak źródłem wszelkiego zła, no bo to też jest bardzo popularne kolektywnie przekonanie, a zacznij po prostu postrzegać je jako nie cel sam w sobie, a jako środek, dzięki któremu ty możesz chociażby się rozwijać, dzięki któremu możesz gdzieś pojechać, dzięki któremu możesz spędzić miło czas, czy kupić sobie coś fajnego, tak? To tak działa, to tak działa, to jest takie proste. Nie daj się więc wkręcać w pętlę, że pieniądze są czymś złym, bo zauważ też, że takie przekonanie panuje tylko i wyłącznie wśród ludzi, którzy pieniędzy nie mają. Nikt, kto ma dobre zarobki, nie powie ci tak, że pieniądze są czymś złym. Tylko znowu, to ty wybierasz. Więc jeżeli chcesz mieć więcej pieniędzy, będziesz słuchać ludzi, którzy tych pieniędzy nie mają i słuchać ich wzorców, a później podążać za tymi wzorcami. Czy może rozsądniej będzie jednak, jeżeli chcesz mieć więcej pieniędzy, zacząć słuchać ludzi, którzy mają te pieniądze i obserwować, jakie oni mają przekonania na temat pieniędzy i jakie mają z nimi związane wzorce. Wybór, jak zwykle, należy do Ciebie. Jeżeli chcesz zacząć podnosić poziom swojej wibracji, pobierz bezpłatną medytację. Jest tutaj na dole w opisie filmu link do jej pobrania. Zapraszam Cię także na mojego Instagrama, gdzie codziennie pojawia się nowy content. Mnóstwo miłości, mnóstwo światła dla Ciebie, a także mnóstwo obfitości finansowej. Namaste.